Cześć! Witamy Was na kolejnym górskim szlaku. Dzisiaj jesteśmy w Niemczy, w województwie dolnośląskim i udajemy się na wycieczkę w Góry Niemczańsko-Strzelińskie. Nasz cel Ostra Góra, na której liczymy na ognisko, mały odpoczynek i zwiedzanie fajnych widoków. Zostańcie z nami, zapraszamy. Jesteśmy teraz koło Arboretum w Wojsławicach i ruszamy w stronę czerwonego szlaku, który zaprowadzi nas na szczyt Ostrej Góry. Droga na Ostrą Górę z Niemczy zajmuje około czterdzieści minut. Jest to jakieś dwa do dwa i pół kilometra odległości. Spokojnym spacerkiem wędrujemy w stronę czerwonego szlaku i mamy nadzieję na przyjemną i spokojną wycieczkę. Po naszej prawej stronie mijamy Arboretum w Wojsławicach, które niestety jest jeszcze zamknięte. Mieliśmy nadzieję zwiedzić je, pooglądać ciekawe miejsca, które tam warto zobaczyć. Jednak nie udało się wejść do środka. Otwarte jest dopiero od siedemnastego kwietnia. Także ruszamy w stronę czerwonego szlaku i idziemy w dalszą drogę. Jesteśmy na przełęczy pod Wojsławicami na wysokości dwieście dziewięćdziesiąt metrów nad poziomem morza. Kierujemy się w lewo i szukamy oznaczeń czerwonego szlaku turystycznego. Wchodzimy na czerwony szlak, który zaprowadzi nas na szczyt Ostrej Góry. Jeżeli podejdziemy nieco w prawo, możemy pooglądać fajne widoki na Sudety i Arboretum w Wojsławicach. Docieramy do przełęczy pod Ostrą Górą na szczyt dwadzieścia minut, na Podlesie pięćdziesiąt minut. Wchodzimy do lasu. Szlak tutaj łączy się ze szlakiem żółtym, który prowadzi do Niemczy i do Gilowa i dalej do Piławy Dolnej. Przed nami pierwsze podejście w górę. Nie wygląda strasznie. Szlak naprawdę przyjemny. Z tego, co się dowiedzieliśmy, na szczycie Ostrej Góry wieża widokowa jest nieczynna. Jest ona w tragicznym stanie, zardzewiała, brakuje szczebelków. Raczej wchodzić na górę nie będziemy, ale liczymy na jakieś ciekawe widoki. Dotarliśmy do skrzyżowania pod Ostrą Górą. Dalej poruszamy się czerwonym szlakiem turystycznym na szczyt. Tutaj odchodzi również czarny szlak w tamtą stronę, który prowadzi na Kawią Górę i do Różkowic. Na razie wspinamy się na Ostrą Górę, zobaczymy, jak wygląda wieża widokowa, a później zdecydujemy, czy ruszamy w dalszą drogę, czy tutaj zakończymy naszą krótką wycieczkę. Łączony szlak zakręca tutaj A tuż obok całkiem fajny widok z Ostrej Góry na Różkowice i znajdujące się dalej wzgórza niemczańsko-strzelińskie. Jeżeli chcecie odpocząć po tygodniu ciężkiej pracy i szukacie łatwej, krótkiej wycieczki, to wyjazd do Niemczy na Ostrą Górę będzie dla Was idealny. Przed nami ostatnie metry. Wieża widokowa już dobrze widoczna. Niestety, tak jak przewidywaliśmy, jest ona w kiepskim stanie. Minuta, dwie i widzimy się na szczycie. Jesteśmy już na szczycie Ostrej Góry, na wysokości trzysta sześćdziesiąt dwa metry nad poziomem morza. Czas na widoki i oglądanie szczytu. Zapraszamy. Na szczycie Ostrej Góry trochę wieje. Zastaliśmy już rozpalone ognisko, dlatego robimy sobie krótką przerwę na kiełbaskę. Szczyt Ostrej Góry zwiedzony. Tutaj zakończymy dzisiaj naszą wycieczkę. Wracamy do samochodu i wracamy do Wrocławia. Dziękujemy, że byliście z nami. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i do zobaczenia na kolejnej wycieczce. Cześć, do zobaczenia na szlaku.